A tutaj jest taki lasek, właśnie przy tej wodzie. Fajnie tutaj jest w lato. Teraz sobie weźmiemy trochę, pozbieramy śmieciuchów i puszek. Tak jak widzicie, mam pusty bagażnik. Pierwsza butelka leży. Podniesiemy do torby. Jest wrzucone. Idziemy dalej. Tu jakaś puszeczka leży. Bierzemy. Metalowa, ale może być. O, tu następne leżą. Też weźmiemy. Wlejemy trochę szajsu. O, tu następna leży. Weźmiemy. Zgnieciemy od razu. Jest. Do torby. Trochę jest. Idziemy dalej. Następna puszeczka. Bierzemy. Butelkę też. <clears throat> Zanosimy do torby. Idziemy dalej. No i następna puszeczka. Bierzemy. Jakaś butelka plastikowa też jest. Też weźmiemy. <clears throat> Zawsze trochę mniej będzie się śmieci w lesie. <clears throat> Idziemy dalej patrzeć. Czy coś jeszcze jest? Jest jakaś folia. Piwie. Dębowe jest. I tam chipsy są. Zaraz weźmiemy. <coughs> Następna folia. Od Tatry.
Sorry za ten, bo ale jestem chory. Jeszcze. Trochę się już uzbierało. Idziemy dalej zobaczyć. O, następne puszeczki są. Widzę. 1, 2, 3, 4. 4 puszeczki. O. Następna. I następna. 1, 2, 4. Idziemy do torebki. Trochę jest. Idziemy do samochodu teraz. Przełożyć folię do drugiej folii, a puszki zostaną w tej torbie. Otwieramy samochodzik. Tak jak widzicie, mam pusty bagażnik. I przyłożymy teraz. O. <clears throat> Plastik do plastiku. No i butelka szklana. I puszki zostają w torbie. To cześć, do usłyszenia.